się na tego typu żarty polityczne.
Do śmiechu na pewno nie było posłankom PiSu, które dzisiaj zobaczyły to nagranie.
To jest miejsce pani Marzeny Machałek. I to jest miejsce pani poseł Zalewskiej. Widać te pani nawet zostawiły torby, mam nadzieję, że nie zginą.
Na tych zdjęciach widać, jak 16 grudnia posłowie Platformy dokładnie lustrowali ławy posłów PiSu.
11 książek. Jarosław Kaczyński, Porozumienie przeciw monowładzy.
A nawet miejsce marszałka Sejmu. Po tym, jak posłowie PiSu opuścili zablokowaną przez opozycję salę posiedzeń.
W ławach PiS też chaos.
To jest jedno zdjęcie tylko posła, znanego posła Platformy, który przeszukuje rzeczy pozostawione przez posłów Prawa i Sprawiedliwości na sali.
Sławomir Nitras, bo o nim mowa, sprawą nie jest zaskoczony.
To nagranie, które oni pokazali? Ale ja mam lepsze u mnie.
Nie, ale ja mam to, co mówił pan Terlecki i pani...
Nie, nie ma znaczenia większego. Wydaje mi się, że to jest DNT.
Swoje nietypowe zachowanie tłumaczy nową pasją.
Dziennikarze zostali wyrzuceni z Sejmu, w związku z tym ja wziąłem na siebie, cała Polska o tym wie, rozumiem, że wiadomości, ja wiem, że naszego protestu nie ma w wiadomościach i że państwo nie pokazujecie protestu z posłów, ale cała Polska wie, że posłowie pełnią obowiązki dziennikarskie pod nieobecność dziennikarzy.
Za chwilkę nasz stały punkt programu.
Protestujący posłowie nadają w internecie.
Będzie wielu wspaniałych posłów mówić to, co tak naprawdę dzieje się naprawdę.
Autorskie, alternatywne wiadomości.
Na koniec wiadomości z zakresu pogody.
Szkoda tylko, że choć podobno bronią wolnych mediów, to próbując sił w nowej roli, nie mają czasu i ochoty odpowiadać na pytania prawdziwych dziennikarzy.
Dziękuję państwu.
Panie pośle, czy pan nie miałby pretensji, gdyby ktoś inny w pana ławach sejmowych szukał jakichś rzeczy?
Dziękuję, że pan jest dzisiaj.